Siemanko, dzisiaj znowu idziemy do tej galerii i tak jak widzicie, w ogóle na tą galerię to sobie normalnie ludzie mieszkają. Dobra, my już w galerii i tak poza tym to wydaje mi się, że w Holandii jest dziesięć razy gorzej niż w Anglii, bo po pierwsze, a może po prostu od tego zaczniemy, że z samym internetem nielimitowanym już są problemy, tak jak już wcześniej mówiłem, żeby mieć w ogóle nielimitowany internet, no to musimy mieć konto w holenderskim banku, a żeby mieć konto w holenderskim banku, to nie jest to takie proste, bo znalazłem niby w internecie taki niby internetowy bank, który tak naprawdę jako jedyny proponuje nam tutaj e, holenderski I B A N. I trzy dni temu normalnie sobie założyłem tam konto, oni tam kazali mi poczekać na weryfikację, to tam jak wiadomo dałem paszport, swoje zdjęcie, to wszystko co tam trzeba było dać, to wszystko dałem. No i powiedzieli, no, tam pisało, że oni to weryfikują i e, niedługo się ze mną skontaktują, co i jak. E, minęły trzy dni i dostałem taką informację od nich, że żeby posiadać u nich konto, to ja muszę mieć, e, jakby udowodnić, że trzy miesiące e, mieszkam tutaj, jakby pokazać rachunek czy coś, co jest dziwne. E, do tego mieć holenderski paszport, co już w ogóle jest wymogiem takim, który nie jestem w stanie spełnić i jeszcze tam chyba, że ileś tam miesięcy już pracować i taki wyciąg z konta czy coś dać. A to jest wszystko dziwne, bo niby ten właśnie bank oferował to wszystko właśnie bez tych rzeczy, że tylko polski paszport i te sprawy niby miało działać, a jednak e, nic z tego nie wyszło. E, a tak jak patrzałem, bo na przykład też oni tutaj mają e, w Holandii normalnie I N G Bank, tak? No to wszedłem sobie tam na ich stronę i chciałem zobaczyć, jakie w ogóle mają wymagania, żeby w ogóle otworzyć konto. I pierwsze już wymaganie, jakie zobaczyłem, no to, że trzeba udowodnić, że przynajmniej sześć miesięcy tutaj pracujemy, no to masakra. Załóż konto w Holandii, to musisz pierw pracować sześć e, miesięcy tutaj, więc e, to gdzie masz te pieniądze zdobywać? No dobrze, że to jest akurat jeszcze taka opcja, że możemy mieć polskie konto przewalutowane na euro i możemy tutaj normalnie dostać wypłatę, bo inaczej to masakra by była. No, tak jak nie <laughs> wiem, czy oglądaliście moje filmiki z Anglii, to tam mimo że szedł Brexit, mimo że to wszystko e, zaczęło się trochę utrudniać dla e, obcokrajowców, to i tak było dwadzieścia razy łatwiej założyć to wszystko niż tutaj w Holandii. Tutaj jest, nie wiem, masakra jakaś, tutaj nic człowiek sobie nie może załatwić, więc średnio mi się tutaj zaczyna podobać. Mam nadzieję, że z pracą będzie w porządku. To jak szliśmy, to minęliśmy też Aldi, to sobie od razu wstąpimy, zobaczymy, co tutaj mają tak naprawdę. Może właśnie w Aldi dzisiaj sobie zrobimy zakupy. Tutaj tak samo jak w Anglii mają pokrojone już owoce. Można sobie kupić różne mieszanki też. Albo samego ananasa na przykład. No tutaj widzę, że sporo rzeczy mają takie same co właśnie w Anglii, bo nawet ten ser jest, ja go uwielbiałem. To jak powrzucane wina, jak jakieś skarpety w supermarkecie. <laughs> No i fajnie, bo przynajmniej w Aldi można płacić wizą. I tutaj jeszcze tak na śmiesznego troszeczkę dopowiem, że nawet w Japonii było dziesięć razy łatwiej założyć konto w banku, a nawet nie powiem, że dziesięć razy, tylko po prostu bez problemu szedłeś i na polski paszport zakładałeś konto sobie w Japonii, a tutaj nie wiem, coś jest nie tak z tą Holandią chyba, albo z moją wiedzą o tym kraju. Wstąpiliśmy sobie jeszcze na chwilę do tego marketu, co byliśmy ostatnio. No i tak, żeby nie było jakoś mega negatywnie, to jeszcze powiem, że w poniedziałek już zabierają nas do jakiegoś tam, nie wiem, urzędu, czy czegoś, nie wiem, gdzie robi się ten numer Sofii, więc już będziemy mieli Sofii zrobione, będzie w porządku. No i we wtorek już jedziemy na nockę do pracy, na dwa dni szkolenia, a potem już normalnie będziemy zapierdzielać. Dobra, to byłoby dzisiaj na tyle. Trzymajcie się i do następnego, na razie. Pa! A dobra, jeszcze jedną rzecz miałem wam powiedzieć, teraz mi się przypomniało, bo chciałem jeszcze sprawdzić, bo podobno mogą być też problemy z wynajmem tutaj mieszkania, jeżeli chodzi właśnie o brak posiadania tego konta holenderskiego, więc po prostu poszukałem sobie mieszkań mniej więcej i znalazłem jakieś, jakąś fajną taką kawalerkę za chyba sześćset osiemnaście dokładnie euro i wysłałem po prostu do agenta wiadomość, czy można zapłacić za to mieszkanie normalnie kontem walutowym w Polsce, czy trzeba mieć po prostu, to jest warunek konieczny, że trzeba mieć um, tutaj konto w Holandii, albo czy tam też y, ten paszport holenderski na przykład, czy też może być polski paszport, tak? Więc zobaczymy, jak odpisze ta osoba, to dam wam znać w kolejnym filmiku, może chociaż z mieszkaniem da się to jakoś normalnie to ogarnąć bez holenderskiego konta bankowego czy holenderskiego paszportu. Dobra, teraz już naprawdę trzymajcie się, na razie, pa!
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。